To ja, Filip, zbudowany świat. Każdy blok to mój własny ślad.
Siema, to Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. W tej jesteście odcinku na moim kanale. Jak właśnie widzieliście już zwiastun do nowej piosenki Filip i zbudowany świat w Minecraft. A jeśli nie widzieliście, pojawia się na kanał Filip EJ. Udam odcinek już wleciał, czyli już piosenka zwiastunowa wleciała na kanał. A my dzisiaj, jak wam obiecywałem w wczorajszym filmie, sobie zagramy Asphalt 8, ale Motor Blitz. Tak, tutaj Motor Blitz. Tutaj pierwszy odcinek z Motor Blitza, będzie gameplay. Mamy tu Motor Blitz, wyklikamy to. Ok. Co się stało? Widzicie, synak, widzowie, nie pograłem Motor Blitza, bo trzeba mieć 60 gwiazdek. No niestety, widzowie, Motor Blitza sobie widzowie się w tym odcinku nie pogramy. Bo ja właśnie widzicie, potrzebujemy dużo gwiazdek, żeby mieć Motor Blitza. No niestety zaczynamy znowu z jazdy samochodową, bo nic widzowie nie poradzę. Myślałem, że nie myśleliśmy w wczorajszym odcinku, że nie możemy Motor Blitza zagrać. No to niestety widzowie sobie jednak nie pograjemy Motor Blitza, bo potrzebujemy dużo gwiazdek. Tych, a mamy 25, a ile potrzebujemy do grać? To liczymy za gwiazdek, chwilę zobaczymy. Potrzebujemy, wyszłem to co? Potrzebujemy gwiazdek 60. Potrzebujemy właśnie widzowie gwiazdek 60. No a mamy w 25, no to jeszcze to sporo w gwiazdek się będziemy musieli tutaj pograć. No co widzowie, no gramy po prostu. No dzisiaj nic sobie niestety nie pograłem pierwszy odcinek Motor Blitza, bo niestety potrzebujemy mieć gwiazdki. Mogliśmy wczoraj mogę sprawdzić, żeby mieć już to, ale nie zauważyłem, że potrzebujemy gwiazdki, żeby grać tutaj ten Motor Blitz. O to, no niestety trzeba będzie zdobyć tutaj gwiazdki, żeby to zdobyć. Oto właśnie zrobimy już chyba za tydzień w sobotę. Zrobimy właśnie widzowie te gwiazdki, bo totalnie po prostu zaczniemy w sobotę nie właśnie sobie jeszcze grać. Albo w niedzielę, nie wiem, to zaczniemy w niedzielę, bo w sobotę mam taki pomysł, żeby po prostu nagrać relację na zwiastun Paliona. Więc zrobimy właśnie widzowie to w niedzielę.
Bo jak właśnie mówiłem, mam pomysł, żeby nagrać zwiastun, czyli trailer na niebieski słek Paliona, więc no. Nagramy sobie, bo tam oczywiście wiecie już, kto to jest, żeby na zwiastunie Paliona, to jest Friends. Czyli popisowy Czajnik, Daniel i Ostry. Nawet mega, że tak się oni pojawili na zwiastunie. Nawet ich nie wiedziałem, że oni się pojawią. A nawet nie wiedziałem, że ludzie nagrywa youtuberami piosenki. Zresztą myślałem, że tak kolegów, a nie wiem, czy Ostry Daniel to twojego koledzy, tego nie wiedziałem. Ale okej. Może kiedyś ze mną nagra. Nie, bo jak on nagrywał youtuberami, a ja jestem youtuberem, może kiedyś ze mną nagra, kto wie. Piosenkę. A się widzę, czasami tutaj patrzę na jakieś inne kanały, nie? A jakieś małe, takie po prostu jak ja, 9 lat, to oni też sobie nagrywają i powiadają im po prostu radość. I o to właśnie chodzi w nagrywaniu. YouTube'a to nie jest coś, YouTube'a nie powinna być od 18 lat. Moim zdaniem powinna być nawet od 9, tak. O tak od 8 do 10 lat powinna być YouTube'a, nie widzowie? Właśnie po prostu nie zgadzam, że powinna być YouTube'a od 18 lat, tak jak wszyscy mówią. Bo ja po prostu ja mam 15 lat, widzowie, nie? I nagrywam po prostu, widzowie, na YouTubie, nie? Znaczy, nie że nagrywam oczywiście ten kanał i ja, widzowie, nie stworzyłem, nie jestem twórcą tego, widzowie, kanału. Twórcą tego kanału jest Kamil, czyli mój brat. Kamil właśnie stworzył ten kanał, żeby po prostu sobie nagrywać gierki. Ale inne niż na kanale Muzyka Moja 2, czyli gry Kamila i... Znaczy kiedyś, kiedy Muzyka Moja 2 nazywało się Gry na Piszczy T.i, czyli Gry na Piszczy K.i. I tam Kamil nagrywał gierki, takie jak właśnie ja nagrywam teraz. A i teraz powiem się zastanowił, znaczy poznała dziewczynę i teraz nagrywa, co? Piosenki AI, dziewczyn, no po prostu o Nadii, no i takie są, nie? Stworzył już jeden kanał, tam nagrywa inne piosenki. Ale ja w ogóle nie wiem tutaj, po co Kamil właśnie takie coś nagrywam, bo to... Nie wiem, po co fajne AI, to jest takie... Po prostu ja widzę jego kanału tak widzowie nie oglądam. Subskrybuję jego kanał, a widzowie ten kanał widzowie nie oglądam. Oglądam tylko jeden kanał, że Padziewe Życie, czyli Muzyka Padziewe Życie. Taki kanał jego się nazywa. No i tam właśnie, widzowie, oglądam, subskrybuję. Bo ten kanał ma lepsze po prostu ładne piosenki. Znaczy ma tylko jedną piosenkę. Lat już mu robiłem na inny kanał.
Ale wam oczywiście nie powiem, na jaki kanał, więc no. Mam nadzieję, że ja mam gwiazdek 30, bo wiecie, że ja potrzebuję 60 gwiazdek. Potrzebuję, że 60 gwiazdek, żeby coś odblokować ten Motor Blitz. No myślę, że w niedzielę będziemy. Więc no. No 30, widzicie? Miałem 20, mam 30. Znaczy, widzowie, no tam mam nadzieję, że dzisiaj po prostu raz sobie tego Motor Blitza zagramy, ale no nie jestem za fajny, że tego Motor Blitza widzowie się sobie zagramy. Oj, reklama się widzowie włączyła. Widzowie, tak to po prostu już grać tego Motor Blitza. To naprawdę fajna po prostu kariera na YouTubie, nie? Zresztą masz mówić, że chcę być youtuberem naprawdę od dziecka, nie? Ale wuja Michał, czy wuja cały czas mi to zabraniał. A ja mówiłem mu, a po co? Wtedy się starał nagrywać. I cały czas nagrywam. Mimo, że mówię, że nie wolno, nie? Cały czas po prostu nagrywam, bo to jest oczywiście moja pasja. Widzowie mnie lubią, subskrybują. Ja to właśnie nie wchodzi, że po prostu. No i się rozbiłem. Widzowie, YouTube to jest tak, jakbyś nie miał po prostu przyjaciół, nie? Znaczy po prostu, wiecie, mam przyjaciół dużo, ale chodzi mi, że po prostu, wiecie, widzowie, jak to Alek powiedział, nie wiem, czy to żona Alek Diamond, na piosence, chyba to było piosenka Kochani widzowie. Ten powiedział, widzowie to przyjaciele, no i to prawda, widzowie to oczywiście są przyjaciele. Może że czasami mam hejt, że nie mogę nagrywać, że coś pisze, że nie ma, brzydko nagrywasz, że usuń kanał. Ale ja go widzowie nie słucham, bo jak to Bartek PK powiedział, ktoś go ogląda, marzenia się spełnia, nie? No, a nie wrzuca na kwiaty, tylko widzowie spełnia marzenia dalej. Znaczy to będzie taki widzowie odcinek na kanale vlogowym, że marzenia się coś spełnia, a nie podaje. Byli taki odcinek, a nie wiem widzowie właśnie kiedy, chyba dzisiaj lub jutro taki odcinek się widzowie pojawi. Albo już leci na kanał, nie wiem. Bo oczywiście wy to oglądacie o godzinie 15, ja to nagrałem o godzinie 7:10. Czyli 7:50 jest. <clears throat> 7:50, przepraszam. Aż zrobiłem kuna. Nie 7:10, tylko 7:50 jest, no więc. O, i się rozbija. Wiedziałem, wiedziałem, że tak się stanie. Ale jestem cały czas pierwszy.
Więc o to właśnie widzowie chyba chodzi, nie? Nie widziałem to pierwsze, nie? Widzowie, a jak wy macie taką pozycję widzowie na gierkę, to widzowie bym mógł nagrać, na przykład nie asfalta, tylko coś widzowie innego. No i widzowie oczywiście napisać, co bym mógł widzowie nagrać. Coś fajnego, co wy robicie. Napiszcie, nie? To oczywiście tak coś widzowie nagramy. Co wy lubicie po prostu grać. To się widzowie sobie nagramy, nie? A sobie teraz widzowie właśnie reklamę mam. Chyba właśnie się widzowie jednak nie zagramy tego Motor Blitza. Mówiłem, to chyba będzie za tydzień. Ja takie widzowie poza odcinkiem właśnie będę sobie oczywiście grał. I widzowie, ja bym sobie po prostu poza odcinkiem, no jeszcze tutaj pograł tego Asfalta 8, żeby po prostu oblokować widzowie te gwiazdki, żebyśmy mogli sobie Motor Blitza zagrać już w niedzielę, nie? Polecam, mówiłem, dla ten nowy zwiastun, bo to naprawdę robi dla mnie po prostu szczęście, nie? Że mogę nagrać dla jej piosenki, nie takie AI, bo moim głos naprawdę lepiej brzmią niż AI, nie? Tylko melodię właśnie muszę tam ja zgodzić, ale to melodię to, wiecie, proste. No to prawda, proszę. No to mnie wziąłem gwiazdek 40. Zgadnie, że mam 40. Co to jest? Ja nie chcę tego single player. Mamy 35, no niestety właśnie widzowie. Jeszcze nie możemy. Dobrze, ja właśnie mówiłem. Już w niedzielę pogramy sobie Motor Blitza, bo ja coś trochę pogram tą gierkę. Oblokuję dla was te 35 gwiazdek, czyli te 60 gwiazdek. I będziemy mogli sobie pograć już Motor Blitz. Więc subskrybujcie kanał, żeby nie ominąć za ten film. Polecam na zwiastun na kanale Filip J. Pod tytułem Filip i zbudowany świat w Minecraft. Ja wam pokażę, co mam w Minecrafcie. Ale to już na kanale Filip i Komputery Vlog. Bo tam zdjęcie mam tutaj załadowane, kiedy będzie już nowa premiera nowej piosenki Filip i zbudowany świat w Minecraft. Bo jeszcze nie mówiłem wam to, ale chcę mi dać moją płytę. Moją płytę pod tytułem Filip Team, który jeszcze pracujemy nad tą oczywiście płytą, znaczy jeszcze nie pracuję, ale muszę mieć dużo pytania, jeżeli po prostu się udało to zrobić, tak jak Palion. Ale może za 5 lat albo za 4 lata się uda sobie taką płytę zrobić. Subskrybujcie kanał, no i do zobaczenia. Widzimy się już. Kiedy?
No widzimy się już w sobotę na zwiastunie Niebieski Swag Paliona. Subskrybujcie.